Cześć Shadow.
Cześć Jacek.
Posłuchaj, jesteśmy w tak niezwykłym miejscu, że można by było zadać pytania o wiele różnych rzeczy, ale ja zadam ci to jedno. Jak ty to robisz, że ty w dziewięćdziesiątym szóstym roku założyłeś zespół muzyczny, a ciągle wyglądasz na młodego chłopaka?
Mhm. Nie wiem, może to kwestia genów, może dobre geny mam po rodzicach, natomiast no też tryb życia wolałbym prowadzić zdrowszy, natomiast no nie zawsze jest to możliwe, grając koncerty, wiadomo, różne afterparty i tak dalej, ale no generalnie staram się jako tako tam powiedzmy dbać o siebie.
Myślałem, że powiesz, że to właśnie tryb życia <laughs> taki jest, że tak się zakonserwował, a ty wszystko zwalasz na swoich rodziców, na geny. Trzymasz się świetnie. Czy ten twój PESEL jest tajemnicą? Zgadnę. siedemdziesiąt sześć.
siedemdziesiąt pięć.
siedemdziesiąt pięć.
pięć, także w przyszłym roku pięćdziesiąt lat mi stuknie.
Aha. I właściwie całe swoje dorosłe życie jesteś związany z muzyką, z black metalem i ze swoim zespołem, który po prostu założyłeś i cały czas z nim jesteś.
Tak. Dokładnie. Tak, także jestem założycielem i przez wiele lat jedynym członkiem byłem zespołu, współpracowałem studyjnie z różnymi muzykami, natomiast no, od ponad dwóch lat mam stały skład, no i też w końcu zaczęliśmy grać koncerty od tego roku, także zaczęliśmy, myślę, że dobrze, bo od trasy w Ameryce Południowej, później wiele dużych festiwali w Europie. Na, w przyszłym roku znowu tam lecimy do, na początku e, maja do Meksyku, później w drodze powrotnej znowu trasa w Ameryce Południowej, są już plany na październik na Stany Zjednoczone, także jak na pierwszy okres grania koncertów myślę, że całkiem nieźle.
Tak sobie myślę, że jeżeli całe swoje życie prowadzisz takie jedno przedsięwzięcie i do tego jest to jeszcze przedsięwzięcie artystyczne, to być może jest to pewien rodzaj takiej klamry, że w tej chwili oczami tego dorosłego, dojrzałego mężczyzny możesz patrzeć na ten świat oczami tego dwudziestolatka, który zakładał ten zespół. Czy to jest właśnie tak, że w tobie ta dwudziestoletniość ciągle została, że właśnie przywiozłeś ją tutaj do, do Katalonii, bo jesteśmy w Katalonii?
Ja w głębi serca cały czas czuję się jak nastolatek, także tutaj nic się nie zmieniło i myślę, że też ta muzyka niejako trzyma mnie w tym klimacie młodości, też wiadomo, się, ma, ma się kontakt z młodszymi fanami, z młodymi ludźmi, dzięki temu się czuję młodziej.
Czy możesz mi troszkę więcej opowiedzieć o muzyce? Czym ona jest w twoim życiu?
W skrócie mówiąc, że nie wszystkim, ale prawie wszystkim. Także no, moją największą pasją jest black metal i no po prostu albo to się czuje, albo nie, także nie jest to jakaś muzyka, na której można zbić jakieś kokosy, także po prostu, żeby to grać, to trzeba to naprawdę lubić, czuć i, i tak jest w moim przypadku, także...
A to chyba wyczułeś sens mojego pytania, dlatego że ja nawiązywałem do tego, że czasami ludzie zakładają takie bandy właśnie dla hajsu i byli tacy, którzy założyli zespół tylko po to, żeby zarabiać pieniądze, a nazywają się oni Rolling Stones. To oni tak sobie wymyślili taki sposób na życie, więc dla nich muzyka była jak gdyby takim środkiem do osiągnięcia jakiegoś celu.
Mhm.
W twoim przypadku jest to inaczej.
Tak, także tutaj no, W tym podgatunku metalu, jakim jest black metal, raczej no, ciężko jakieś tam no, zespoły, które się e, z tego utrzymują na co dzień, no, można policzyć na palcach, można powiedzieć, także jest to raczej hobby. Oprócz e, zespołu, tam jeszcze mam parę innych zespołów, jakichś tam projektów, e, ale też jestem właścicielem wytwórni płytowej Odium Records od e, dwudziestu sześciu ponad lat tak samo. Także oprócz zajmowania się swoim zespołem wydaję też inne zespoły dosyć znane na świecie, na płytach winylowych, kompaktowych i no, staram się robić dobrą promocję.
Ten rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty to bardzo ważny rok w twoim życiu. Tak się składa, że i w moim. Ty wtedy miałeś lat dwadzieścia, ja trzydzieści pięć i moje takie dorosłe życie tak naprawdę właśnie wtedy się zaczęło. Dlaczego ty w tym roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym wybrałeś akurat taką muzykę? Ja pamiętam, jak wtedy Polska wyglądała. Wydaje się, że to był dosyć odjechany pomysł jak na tamte czasy. Jak ci się wydaje?
To znaczy dziewięćdziesiąty szósty rok to był takie apogeum, że tak powiem, rozkwitu black metalu, tej sceny w Skandynawii, która napędziła te inne sceny w innych krajach. Natomiast no, to akurat, że w dziewięćdziesiątym szóstym no po prostu yy, przypadek, także no mogłem rok wcześniej, rok później i tak dalej, także po prostu jakoś tak się zdarzyło, że zacząłem komponować pierwsze riffy w dziewięćdziesiątym szóstym i pierwszy materiał powstał, także, także tak wyszło.
A skąd to się wzięło właśnie, że chciałeś komponować? Czy to po prostu ci tak w duszy grało? Czy miałeś jakieś wzorce inne? Skąd płynęła inspiracja?
Eee, hmm, to znaczy myślę, że jak każdy jakiś tam, nie wiem, można powiedzieć, trochę starszy dzieciak, czy jako fan muzyki zawsze marzyłem o tym, żeby, nie wiem, grać w zespole. Pamiętam jeszcze, to były stare komunistyczne czasy, zespół Europe z tymi długimi włosami i tak dalej, The Final Countdown, tak.
To ja pamiętam.
Także to, to były takie pierwsze zespoły, które jakieś zobaczyłem muzyków z długimi włosami, którzy grają w zespole, później Bon Jovi i tak dalej, no i tam zacząłem coraz bardziej się interesować tą muzyką i coraz bardziej do mm, ekstremalnych jakichś tam dążyłem właśnie, ekstremi-, ekstremalizowała się ta forma moja muzyczna, także przeszedłem taką naturalną progresję od jakiegoś tam powiedzmy właśnie muzyki w tym stylu, o którym powiedziałem, poprzez heavy metal, thrash metal, death metal, czyli coraz bardziej szukałem czegoś jakiegoś takiego bardziej ekstremalnego, nie wiem czemu, ale no, kwestia upodobań może. No i skończyłem na tym black metalu. Jak odkryłem ten black metal, to stwierdziłem, że to jest to, co najbardziej mnie interesuje i od lat się tego trzymam.
Czy ty w ogóle liczysz te lata, które minęły? Bo jeśli dobrze ja liczę, to ich minęło dwadzieścia osiem i wydaje mi się, że w kontekście tak długiego czasu pytanie moje jest niezasadne, nie mniej. Niezasadne, ponieważ no, ty jesteś już profesjonalistą, po tylu latach musisz być profesjonalistą. Ale pytanie jest takie, czy ty masz formalne przygotowanie do tego, żeby być muzykiem?
Absolutnie nie, także nie, absolutnie też nie uważam siebie za muzyka, także jestem, e, nawet powiedziałbym, że słabym muzykiem. Jestem basistą, także akurat bas nie, Jakichś tam wielkich umiejętności nie, nie wymaga, no ale tam to, co trzeba, oczywiście zagram, no i też jestem, powiedzmy tam, nie nazywam się gitarzystą siebie samego, ale no komponuję na gitarze jakieś tam trochę bardziej prostsze, klimatyczne utwory, a to bardziej skomplikowane to już yy, moi pozostali muzycy, którzy tam no, są oczywiście już tam z wysokiej półki, że tak powiem.
Kiedy mówisz o swoich utworach, to mówisz o komponowaniu, mówisz o tworzeniu ryffów, o tym, że masz gitarę w ręku. A co się dzieje z tą warstwą wokalną? Bo black metal to są też słowa.
Tak, także no, akurat w black metalu warstwa liryczna jest równie ważna jak i, jak i muzyka, także to jest oczywiście bardzo ważny aspekt i yy, też zajmuję się lirykami, też współpracuję ze specjalistami w pewnych e, tematach okultystycznych, którzy też się udzielają. Tak teraz nagrywamy właśnie nową płytę po siedemnastu latach, także tam zebrałem taką śmietankę okultystyczną ze świata, którzy też tam pomogli mi w tych tekstach, także będzie to dosyć e, takie spójne dzieło i z wykwalifikowanymi, że tak powiem, tekstami.
To już tutaj naprowadzasz widza na ten wątek, ale niemniej, czy mógłbyś scharakteryzować właśnie tę warstwę liryczną black metalu? O co tak naprawdę chodzi w black metalu? Nie chodzi mi o muzykę, tylko chodzi mi o te słowa.
No, jak się zapewne widzowie domyślają, jest to mroczna muzyka, co za tym idzie, też są i mroczne teksty, także yy, nawet nie pasowałoby tutaj śpiewanie o jakichś tam, nie wiem, kwiatkach i jaką ładną mamy pogodę. Natomiast no, akurat black metal jest ściśle taki specjalistyczny i dotyczy yy, spraw, przynajmniej powinien w moim mniemaniu, okultystycznych, różnych tam innych mrocznych, jakichś tam rytuałów i tak dalej. Także no, każdy zespół ma oczywiście indywidualne do tego podejście, natomiast ja jestem no, takim dosyć tradycjonalistą w tym w tym temacie, także no, moje teksty są ściśle wyspecjalizowane i dotyczące no, głębszych aspektów okultyzmu.
A jak daleko się autorzy tych tekstów posuwają? Jak daleko się ty posuwasz? Czy bywało tak, że te teksty były zakazywane, że nie można ich było wykonywać?
Nie, także tutaj nie ma żadnej tam cenzury w tekstach, także nie słyszałem, żeby jakiś tam tekst był banowany albo zakazany, ewentualnie może ze względów jakichś tam politycznych, ale nie ze względów religijnych, czy powiedzmy ze względów jakichś tam okultystycznych, czy coś, to nie słyszałem o takich przypadkach i w moim przypadku takie rzeczy nie miały miejsca.
Mówiłeś, że kasa nie, ale jednak pogadajmy o tym. Mówisz o trasach koncertowych, to strasznie dużo kosztuje. No, wyjazd do Katalonii. To pokażemy oczywiście za chwilę też ten piękny zamek, który tutaj jest za naszymi plecami, ale to wszystko kosztuje. Skąd ten hajs? Czy na tym się da zarobić, da się z tego żyć, czy to jak gdyby o co innego chodzi?
To znaczy, te koszty wszystkie pokrywają promotorzy oczywiście, także też koszty nie są małe, bo tak jak na przykład sprowadzenie, sprowadzenie nas na tą pierwszą trasę do Ameryki Południowej, to kosztowało z jakieś osiemnaście tysięcy dolarów za same bilety lotnicze, łącznie z bagażami i tak dalej, także to nie są, nie są tanie rzeczy, do tego hotele, jakieś tam wewnętrzne transporty, catering, jedzenie i tak dalej, także <clears throat> to są już tam duże kwoty, oczywiście my tego nie pokrywamy, tylko promotorzy muszą nam to zapewnić, no i jeszcze jakieś tam pieniążki za granie też, też są mniejsze bądź większe, także no nie ma tragedii, ale tak jak mówię, ja nie robię tego dla pieniędzy, tylko po prostu to jest moja pasja, oprócz tego mam swoją pracę, yy, także to jest jakoś takie moje, powiedzmy, że hobby, poważne hobby, o tak to nazwijmy.
Fura pieniędzy. Hmm? To zastanawiam się, czy dalej drążyć ten temat. Takie pierwsze pytanie, które się ciśnie na usta, to czy ty dopłacasz do tego biznesu, z tego hobby? A drugie pytanie, no mówisz o promotorach, ale oni skądś ten hajs też muszą brać, więc coś muszą sprzedawać, no, gdzieś to się musi tam zapinać na końcu.
Tak, także no, jeśli chodzi o moje tam kwestie, no to często się zdarza, że dopłacam, natomiast no, gdybym nie chciał, to nie musiałbym, natomiast no, mam takie podejście, że wszystko co robię, staram się robić jak najlepiej, czy wydaję jakąś płytę, to jak najlepszą promocję zapewnić, wynajmuję po pięć agencji reklamowych do promowania danego tytułu, wykupuję całostronicowe reklamy w największych magazynach i tak dalej, to wszystko niestety kosztuje. Mógłbym tego nie robić i wtedy bym nie dokładał, ale nie byłoby to zgodne, że tak powiem, z moją naturą, szczególnie jeśli chodzi o, o jakieś zajmowanie się sprawami swojego zespołu, więc no nieraz tak rzeczywiście się dołoży do interesu, ale jeśli chodzi o granie koncertów, no to to tutaj już raczej jest, są te pieniądze na, na plus, także wszystkie pieniądze ze sprzedaży tak zwanego merchu, czyli tych e, wszystkich koszulek, płyt i tak dalej, trafiają do mojej kieszeni, także no niejako to pokrywa te wcześniejsze wydatki.
Shadow, myśmy mówili o muzyce, czyli o tych ryfach, mówiliśmy o tej warstwie lirycznej, czyli o tych tekstach, ale z tym wszystkim musi się komponować też i ubiór, prawda?
Tak.
Czy możesz to skomentować? Jak to jest?
Yy, tak.
Czarny kolor musi dominować.
To znaczy, no teraz już tak mniej radykalnie, że tak powiem, podchodzi się do tej kwestii. Kiedyś wiadomo, standardowo obraz fana metalu, także włosy tam do pasa, skórzana kurtka, glany i tak dalej. Natomiast teraz już no, znacznie, że tak powiem, poluzowały się te kanony ubioru i idąc na jakiś tam koncert, szczególnie nie takich najbardziej ekstremalnych grup, połowa sali wygląda jakby praktycznie normalni ludzie z ulicy, większość ma krótkie włosy, w większości nikt by nie nazwał metalowcami, także już te czasy tak trochę mijają.
Mhm. To Emilka, osoba, którą znasz i ty, i ja, ubiera się właśnie w takim stylu i wyobraź sobie, że myśmy z Polski przywieźli jej czarną szminkę do ust, bo jak rozumiem, tutaj jej nie było, a, a w Polsce jednak tak.
No.
Czyli z tego, co mówisz, rozumiem, że ta tradycja ubierania się jest coraz mniej istotna w tej muzyce.
Tak, zdecydowanie, także właśnie w ostatnich latach się to daje odczuć, że jak się idzie na koncert taki nawet black metalowy, to są, większość sali to są normalni trzy czwarte powiedzmy ludzie z krótkimi włosami i tak dalej, także jedynie tyle, że mają koszulki metalowe na sobie, ale nie wyglądają tak jak ci kiedyś tradycyjni metalowcy w tym całym rynsztunku. Ja też mam krótkie włosy, gdybym nieraz na co dzień chodzę w koszulach, nikt by nie pomyślał, że mam coś wspólnego z metalem.
Ty, ty zaprotestowałeś przeciwko słowu muzyk, no ale niemniej nim jesteś. Wydaje się, że taki jest osąd, że muzycy, zwłaszcza ci, którzy koncertują, którzy są dużo na scenie, którzy są właśnie w okolicach sceny, jakoś prowadzą ryzykowne życie. Ty też o tym wspomniałeś. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o używki w tym świecie? Alkohol? Jakieś inne rzeczy?
No wiadomo, że alkohol jest takim tradycyjnym, że tak powiem, jakby dodatkiem do, do koncertów i tak dalej, także szczególnie w dawnych czasach teraz no, jeszcze doszło do tego narkotyki, także no, są muzycy, którzy biorą jakieś tam używki, no mam tu na myśli kokainę głównie sobie jakoś tam, nie wiem, przed koncertem załóżmy, czy tam jakiegoś tam trochę kopa energetycznego dostać, także zauważyłem, że jest to coraz bardziej popularne. Nie każdego stać oczywiście też na te używki, no ale generalnie no to oczywiście alkohol jest tam bardziej naj, nadal najbardziej takim tradycyjnym. No i druga sprawa też trochę coraz więcej osób ma takie coraz większą świadomość, jeśli chodzi o zdrowy tryb życia, także kiedyś no wiadomo było, że ktoś tam, no to bardzo duży wyjątek był, jeśli ktoś tam nie chciał pić na przykład albo coś, a teraz coraz częściej są osoby, które tam no w ogóle nie piją, na przykład mój wokalista nigdy, którego na koncerty Koncertowy wokalista, bo w studiu na wszystkich materiałach ja śpiewam, to nigdy twierdzi, że nie wypił ani jednego piwa, na przykład, tylko w ogóle go koncerty nie interesują. Teraz też jest w hotelu, właśnie dopiero przyjedzie na, na nasz koncert i od razu po koncercie wróci, także to, trochę to, ta świadomość właśnie się zmienia na, na korzyść tego zdrowego trybu życia.
I to oczywiście bardzo dobrze, natomiast ty jesteś ponad ćwierć wieku na scenie i czy znasz takie przykłady osób, które się zagubiły w tym, które po prostu straciły karierę, dlatego że nadużywały alkoholu czy innych substancji?
E, powiem tak, znam osoby, które rzeczywiście mocno <clears throat> nadużywają e, od lat tych e, używek, mam na myśli głównie też narkotyki, natomiast e, akurat raczej nie straciły one za bardzo tam powiedzmy kariery czy coś, e, bo no, po, generalnie najwyżej nie grają koncertów albo są jakieś tam trasy załóżmy niebukowane, ale i pracują w domu, także no, jakoś to aż tak bardzo nie koliduje tam powiedzmy, to, to nie jest muzyka pop, że ktoś tam wpadnie załóżmy w narkotyki i odbija się to nam na, na jego całej karierze i jakąś tam wpadkę zaliczy publiczną i po, jej, po karierze, także tutaj te rzeczy są w metalu nieistotne, także
Za rok pół wieku, pół wieku twojego życia, to już nawet nie czterdzieści lat minęło, tylko pięćdziesiąt lat minęło, będziesz śpiewał. Czy ty jesteś zmęczony, czy ciągle masz w sobie taką świeżość, żeby tworzyć tę muzykę? I wreszcie, jak będzie wyglądało twoje życie za dwadzieścia pięć lat, kiedy będziesz miał lat siedemdziesiąt pięć, czy ciągle będziesz na scenie?
no, na pewno już wtedy nie będę na scenie, także no jest to też fizycznie trochę e, trzeba być w dobrej formie i tak dalej, także nie wyobrażam siebie w makijażu i tam podróżującego z tymi wszystkimi walizkami w wieku siedemdziesięciu pięciu lat, ale myślę, że jakieś dziesięć lat jeszcze spokojnie mogę pograć i jeśli pytałeś o tą energię i do grania, to także akurat teraz mam większą niż kiedykolwiek wcześniej jeszcze, prawdopodobnie dlatego, że no dopiero zacząłem grać koncerty w tym roku, także całe życie odmawiałem tych tą propozycją, także czuję się, jakby druga młodość we mnie właśnie wstąpiła i to mnie wszystko napędza, żeby jak najwięcej tam grać na dobrych festiwalach czy jakieś tam trasy, także e, czuję się, jakbym wręcz przeciwnie, dopiero tam zaczynał tą swoją <laughs> karierę.
Tak mi się wydaje, że ta energia do grania to jest jedno, oczywiście gratuluję, a jak jeżeli chodzi o energię do tworzenia?
Mhm. E, energia też oczywiście jest, natomiast gorzej trochę z czasem, także to ostatnio przyznam, że mniej tworzę niż, niż kiedyś, a z drugiej strony też mam dobrych muzyków, którzy mnie w tym wyręczają, także coś tam zawsze skomponuję, aczkolwiek nie jest to, nie jest to aż tak, jak wcześniej bywało.
Ostatnie pytanie. Dwudziestoletni chłopak wymyślił ksywkę Shadow i ona jest aktualna przez kolejne ponad ćwierć wieku. Dlaczego akurat Shadow?
Shadow jest to, czyli cień, jest to mroczna strona naszej natury, czyli to wszystko, co mroczne w nas albo co ukrywamy, ciemna strona naszej psychiki. Można różne, różną symbolikę do tego dopisać sobie, natomiast no, myślę, że akurat idealnie pasuje do na black metalowe imię, tak sobie wymyśliłem. Wtedy już nawet nie pamiętam dokładnie, jakie były moje motywy, ale pamiętam, że od razu bardzo mi się spodobało. Też jest paru innych muzyków o tym imieniu było, ale jakoś chyba jestem jedynym, chyba dwóch, jedynym żyjącym, które ma to imię.
Shadow, życzę Ci dzisiaj udanego koncertu. Będę podczas tego koncertu i będę filmował. Bardzo dziękuję i życzę Ci, żebyś te kolejne dziesięć lat czerpał tak samą satysfakcję, taką samą satysfakcję z tego, co robisz jak do tej pory.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Super, dziękuję bardzo.